Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Dawid Kubek i dzisiaj chciałem Wam przedstawić, jak zmienić domyślne ikony pulpitu, prędkość naszego wskaźnika myszy oraz jak zmienić obraz naszego konta. Dlatego przejdźmy na początku na sam pulpit i kliknijmy prawą stroną myszki i wybierzmy personalizuj. W tym momencie na początku zajmiemy się zmianą ikon pulpitu, dlatego naklikamy na nią i w tym momencie przechodzimy właśnie do okna, w którym znajdują się ikony pulpitu. Możemy odznaczyć lub zaznaczyć jakąś ikonę. Domyślnie ustawioną, zaznaczoną przez Windows jest ikona kosz, dlatego nie możemy jej usunąć z pulpitu, dlatego że jest właśnie tutaj zaznaczona. Jeśli ją odznaczymy, będzie można oczywiście ją usunąć z pulpitu. To dotyczy również innych ikon, takich jak komputer, pliki użytkownika, sieć, panel sterowania, ale też możemy wybrać inne, importować na przykład z różnych folderów, jakieś inne foldery, które możemy zabezpieczyć przed usunięciem. Dlatego jeśli już wybraliśmy, jeśli już zaznaczyliśmy te ikony, które chcemy, żeby zostały na naszym pulpicie nietknięte, naklikamy zastosuj i OK. Kolejną rzeczą jest zmiana wskaźniku myszy. Naklikamy na nią, przechodzimy do opcji wskaźnika i w tym momencie możemy sobie zmienić szybkość poruszania się naszej myszki. Możemy zmienić wolniej lub szybciej. Ja sobie zmienię o jeden szczebelek mniej, wolniej, żeby to chodziło i nakliknę oczywiście zastosuj i OK. Ostatnią rzeczą, którą chciałem Wam dzisiaj przedstawić, pokazać, jest możemy sobie tutaj wybrać właśnie nowy obraz konta. W tym właśnie miejscu są przedstawione nam ikony, które są dostępne, które już były domyślnie wgrane wraz z Windowsem. Możemy je wybrać po to, aby były one wyświetlane w naszym starcie tutaj u góry oraz przed logowaniem do naszego systemu Windows. Dlatego ja sobie może wybiorę tą oto piłkę, ale możemy oczywiście jeszcze dodatkowo możemy wybrać sobie, importować jakiś obrazek stworzony przez nas lub pobrany z internetu czy z innych źródeł. Ja sobie zaznaczę oto tą piłkę i na końcu naklikamy na zmianę obrazu. I to było na tyle. Dzięki za oglądnięcie. Cześć!